Pewnego razu była powódź i pewien mężczyzna wszedł na dach swojego domu, żeby uratować się przed wodą. I już woda była tak wysoka, że on już stał na kominie i prosił: Panie Boże, uratuj mnie, uratuj mnie. Podpływa łódź ratunkowa, mówią: wsiadaj. Nie, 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 spokojnie, ja ufam Panu Bogu, Pan Bóg mnie uratuje. I modli się nadal. Za jakiś czas znowu łódź ratunkowa podpływa, wsiadaj. Nie, ja ufam Bogu, spokojnie, Bóg mnie uratuje. Za trzecim razem sytuacja się powtarza, a on mówi: ufam Bogu, nie wsiadam. I po tym trzecim razie woda już była tak wysoko, że mężczyzna się utopił i kiedy zbliża się do bram nieba, pełen pretensji, pyta się świętego Piotra: Święty Piotrze, jak to jest? Ja tak bardzo Panu Bogu zaufałem, a Bóg dopuścił, że ja zginąłem. Nie przyszedł mi z pomocą. A święty Piotr mówi: głupi jesteś, Pan Bóg trzy razy ci łódź ratunkową wysyłał. To jest taka, można powiedzieć, anegdota, która pokazuje naszą rzeczywistość i też dotyka tego problemu, który dzisiaj, z którym dzisiaj się spotykamy. Modlimy się, zwłaszcza w tym tygodniu, o dar trzeźwości dla tych, którzy są uzależnieni od alkoholu i nie możemy na modlitwie poprzestać. Jeżeli ktoś z naszej rodziny miałby zawał, a my będziemy się tylko modlić, to no może się wydarzyć cud, ale cuda zdarzają się rzadko, tak, w sensie takie spektakularne. I bardziej sensowne jest zawieźć czy wezwać karetkę i kardiochirurg uratuje tego człowieka w stanie zawału. I można powiedzieć, że Pan Bóg dokonuje cudu przez tę operację chirurgiczną, przez tego kardiologa. I podobnie jest z chorobą alkoholową. Alkoholizm to jest choroba i potrzebujemy wiedzieć, na czym ta choroba polega i też zdobywać wiedzę, jeżeli jest taki problem, na przykład wśród naszych bliskich, jak pomagać. I tutaj są takie trzy zasady. Po pierwsze, zdobywam wiedzę, po drugie, wychodzę z ukrycia i po trzecie, trwam w grupach wsparcia. Słyszeliśmy, że jest coś takiego jak A A, grupa wsparcia dla anonimowych alkoholików, ale jest jeszcze potrzebna grupa Al-Anon. Co ma zrobić żona alkoholika? Co ma zrobić mąż alkoholiczki? Właśnie wyjść z ukrycia i wstąpić do grupy Al-Anon.
A najczęściej jest tak, że dla przykładu żona alkoholika nie ma tej wiedzy, jest zalękniona, chowa ten problem w domu, żeby tego nie wynosić. I jest, podobnie się dzieje jak w dzisiejszej Ewangelii. Ten trędowaty, jakby Pan Jezus powiedział, co on ma zrobić, a on stwierdził, ja zrobię lepiej, ja zrobię więcej. Nie posłuchał Jezusa, żeby nikomu nie mówił, tylko za, po wyjściu zaczął wiele opowiadać, rozgłaszać, co zaszło. I także Jezus już nie mógł wejść do miasta, lecz przebywał w miejscach pustynnych. Jego złe postępowanie, nieodpowiednie, jakby ograniczyło Jezusa, że Jezus już nie mógł dalej działać. A tutaj w, w tym przypadku yy, na przykład yy, żona alkoholika wylewa alkohol do zlewu, robi awantury, czasami bije męża, daje mu świetne powody, żeby odwracał kota ogonem. Yy, on wtedy yy, wmawia wszystkim, że to on jest ofiarą, bo ma podbite oko, a żona się nad nim znęca, to wszystko jej wina. Czy zwalnia go z pracy, bierze na siebie odpowiedzialność za wszystko, zwalnia jego z odpowiedzialności, stwarza mu komfort picia. I teraz przeczytam list alkoholika. I w, w tym liście alkoholik nie będzie ani kłamał, ani manipulował, powie z głębi serca całą prawdę o swojej sytuacji. Jestem alkoholikiem, potrzebuję Twojej pomocy. Nie rób mi wymówek, nie obwiniaj mnie, nie złorzecz mi. Nie byłabyś zła na mnie, gdybym był chory na gruźlicę lub cukrzycę. Alkoholizm to też choroba. Nie wylewaj mojego alkoholu, to po prostu strata, ponieważ ja zawsze znajdę sposób na zdobycie dalszej porcji alkoholu. Nie pozwól mi wywołać u ciebie złości. Jeśli zaatakujesz mnie słownie lub fizycznie, będziesz mnie tylko upewniać w złej opinii, jaką mam o sobie. Ja już wystarczająco nienawidzę siebie. Niech Twoja miłość do mnie i lęk o mnie nie doprowadza Ciebie do robienia tego, co sam powinienem robić. Jeśli weźmiesz na siebie odpowiedzialność za wszystko, oduczysz mnie podejmowania odpowiedzialności. Będę miał coraz większe poczucie winy, a Ty będziesz się czuła urażona. Nie przyjmuj moich obietnic. Obiecam cokolwiek, by wyjść z kłopotów. Ale charakter mojej choroby powstrzymuje mnie przed dotrzymywaniem obietnic, nawet tych, o których mówię z początku serio. Nie groź mi, jeśli nie masz zamiaru spełnić groźby.
Jeśli raz podjęłaś jakąś decyzję, trzymaj się jej. Nie wierz wszystkiemu, co mówię o tobie. To może być kłamstwo. Zaprzeczenie oczywistym faktom jest symptomem mojej choroby. Co więcej, najczęściej łatwo tracę szacunek dla tych, których zbyt łatwo można oszukać. Nie pozwól mi mieć nad tobą przewagę. Nie daj się wykorzystywać przeze mnie. Miłość nie może długo istnieć bez wymiaru sprawiedliwości. Nie ponoś za mnie lub nie próbuj oddzielić mnie od konsekwencji mojego picia. Nie kłam za mnie, nie płać za mnie rachunków. Takie postępowanie zmniejsza lub zapobiega kryzysowi, który mógłby zmobilizować mnie do szukania pomocy. Dopóki będziesz mnie ratowała w, z każdej opresji, będę mógł zaprzeczać temu, że mam problem alkoholowy. Ponad wszystko ucz się, ucz się, co tylko możliwe o alkoholizmie i twojej roli w stosunku do mnie. Przychodź na otwarte zebrania A A, uczęszczając na spotkania Al-Anon regularnie. Uczęszczaj na spotkania Al-Anon regularnie. Czytaj literaturę i utrzymuj osobisty kontakt z członkami Al-Anon. To są ludzie, którzy mogą dopomóc zobaczyć jasno całą twoją sytuację. Kocham cię, twój alkoholik. I okazuje się, że w przypadku tej choroby alkoholowej wychodzi z niej od dziesięciu do dwudziestu procent ludzi i gdzie ich możemy spotkać? Właśnie w grupach A A. I te osoby, które wychodzą, które są w grupach A A, one wszystkie, jak, jak, no, wszyscy, prawie wszystkie te osoby stwierdzają, że zaczęły wychodzić z problemu, bo ktoś ich mądrze pokochał, czyli okazał im twardą miłość. Pracodawca zwolnił z pracy po pierwszym upomnieniu, żona wezwała policję, kiedy znęcał się psychicznie i fizycznie nad rodziną, czy jakieś inne poniósł chociażby finansowe konsekwencje swojego, swojego postępowania. Więc to jest potrzebne, mądra postawa. Jezus nas uzdrawia, Jezus nas uwalnia, ale Jezus też posługuje się specjalistami. Leczy serca przez kardiochirurgów, alkoholików leczy przez terapeutów i przez grupy wsparcia. I Ten przykład, który tutaj podałem, ten list alkoholika, to już jest bardzo zaawansowane stadium choroby alkoholowej. Natomiast warto też wiedzieć, zobaczyć, gdzie się to zaczyna, kiedy to się zaczyna, bo im wcześniej znamy problem, tym łatwiej jest na niego zareagować, łatwiej jest ten problem uleczyć. Więc jak to się zaczyna? Niebezpieczeństwo uzależnienia od alkoholu pojawia się w chwili, kiedy człowiek zauważa, że działanie alkoholu odpręża i daje ulgę, redukuje napięcia, niepokój, osłabia poczucie winy, ośmiela, ułatwia zaśnięcie czy pobudza do działania. Stopniowo osoba zagrożona uzależnieniem zaczyna poszukiwać, inicjować i organizować okazje do wypicia. Pije z chciwością, wyprzedza kolejki, powtarzają się przypadki upicia, a także pije alkohol pomimo zaleceń lekarskich sugerujących konieczność powstrzymania się od picia. Wkrótce zaczyna być dumna z tego, że może wypić większą niż uprzednio ilość alkoholu. Jest tak, tak zwana mocna głowa, a tak naprawdę zwiększa się tolerancja na alkohol. Ale jednocześnie pojawia się niepokój spowodowany trudnościami w odtworzeniu wydarzeń, które miały miejsce, czyli tak zwany urwany film, czy przerwa w życiorysie. Osoby, które uprzednio piły wyłącznie w sytuacjach towarzyskich, zaczynają pić samotnie i do tego w ukryciu. Coraz częściej powtarzają się przypadki prowadzenia samochodu po niewielkiej nawet ilości alkoholu. Osoby wchodzące, osoba wchodząca w uzależnienie stara się unikać rozmów na temat swojego picia, a później reaguje gniewem bądź agresją na sygnały sugerujące potrzebę ograniczenia picia oraz w sytuacjach utrudniających dostęp do alkoholu. Kiedy zaczyna sobie zdawać sprawę z tego, że jej picie różni się od picia innych osób, podejmuje ciche próby ograniczenia picia po to, aby udowodnić sobie, że jeszcze posiada kontrolę nad piciem alkoholu. Więc warto zauważyć problem, warto przyznać się do swojego problemu i dla alkoholika ratunkiem jest przyznać się dla, do problemu. Dla żony alkoholika, dla męża alkoholiczki, dla męża alkoholiczki, tak, ratunkiem jest wyjść z ukrycia. Tak jak dzisiejszy trędowaty wychodzi z ukrycia. Tutaj alkoholizm jest bardzo podobny do trądu. To jest choroba społeczna, która powoduje duże uczucie pustki, osamotnienia, wyobcowania, też wstydu, żeby ten cały problem zakryć w domu. Ale trędowaty przełamał to, wyszedł, wyszedł do Jezusa i doznał uzdrowienia. Więc niech Jezus nas do tego uzdalnia. Jeżeli W naszej rodzinie jest ktoś taki, to, to postarajmy właśnie pomóc w ten sposób. I tutaj też dobrą pomocą jest książka Zagrożenie alkoholem, chronienie miłością. Ten list, który przeczytałem, pochodzi właśnie z tej książki. Ona będzie do nabycia pod chórem w cenie piętnastu złotych. I jeszcze konkretną pomocą są stowarzyszenia abstynenckie. Przy ulicy Tkackiej jedenaście, przy rynku, tak w podwórko się wchodzi, jest jedno stowarzyszenie abstynenckie, drugie jest na, przy ulicy Niskiej, przy parafii Świętej Rodziny. Warto wiedzieć i jeżeli jest taka potrzeba, warto skorzystać z tej pomocy. Otwórzmy się na to uzdrawiające działanie Jezusa, który uzdrawia nas przez modlitwę, przez Eucharystię, ale też przez konkretnych ludzi, którzy niosą nam, niosą nam pomoc. Amen.